Witam wszystkich serdecznie w filmie, w którym wam powiem, jak zacząć grę na INK-MC Drop-SMP. Dobra. Pierwszym sposobem jest trzcina cukrowa. Wiem, można z niej robić fajerwerki. Ale jak macie dużą ilość, to możecie ją sprzedać. Bardzo dobry sposób. Kolejnym sposobem są ziemniaki. Ziemniaki są mega OP, bo ceny w sklepie mają 1.5. Cena w sklepie, czyli marchewek, to dokładniej też 1.5. Teraz najlepszy sposób, który ja tutaj mam, to dokładniej sweet jagody, czyli słodkie jagody. Cena w sklepie to 1.75. Tam mamy kaktusy, cena w sklepie to 1.5. Dlatego jest mega OP. Kolejnym sposobem jest dokładniej miedź, której nie mam, ale powiem wam, że miedź jest mega OP. Bo dokładniej za jeden, bo jak macie 9 sztabek miedzi, to możecie zrobić blok miedzi. A za blok miedzi w sklepie jest 22 2 zł i 5 groszy. Kolejnym sposobem są dokładnie prace. Mamy kilka prac. Ale powiem wam teraz najlepsze. To dokładnie jest to praca górnik i budowniczy. I oczywiście poszukiwacz. To jest w pracy poszukiwacz chodzi o wczytywanie chunków, czyli takich kwadratów 16 na 16. Górnik to chodzi o niszczenie bloków, chociaż jest napisane, że stawianie bloków też się liczy, a nie liczy jakoś. I oczywiście ostatnie, czyli budowniczy. Budowniczy, sama nazwa mówi, stawianie bloków. I to chyba by było na tyle z filmu. Oczywiście w kolejnych filmach wam powiem, jak zacząć grę i oczywiście inne jeszcze rzeczy. Dlatego widzimy się w kolejnych odcinkach z serii INK-MC Jak zacząć grę.